W Ełku już po raz trzeci zorganizowano kąpiel morsów. Zainteresowanie imprezą jest coraz większe. Niskie temperatury okazują się magnesem dla amatorów kąpieli. Miejsce dla nich przygotowywano przez ponad 7 godzin. Nic dziwnego, zważywszy na grubość lodu, z wyciętych brył można byłoby formować rzeźby lodowe. Nad jezioro przyszło kilka tysięcy gapiów. Organizatorzy nie spodziewali się takiego zainteresowania.
Chcieliśmy zrobić taką imprezę, która pomagałaby ludziom zrobić coś, o czym wiele osób myśli, ale nie ma odwagi, żeby taki krok wykonać. W zbiorowości łatwiej jest wejść do wody, łatwiej jest stworzyć taką atmosferę, że można w zabawie uczestniczyć.
Za pierwszym razem 3 lata temu wykąpało się 18 osób, w tym roku aż 140. Morsów było tyle, że na zmianę musieli wchodzić do wody, przeciskając się pomiędzy widzami. Ale kiedy udało się dotrzeć i zanurzyć w lodowatym zbiorniku, zachwytom nie było końca.
Bardzo fajnie, orzeźwiająco, super jest.
Wrażenia super są. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie gorzej niż rok temu, dlatego założyłem specjalne buty, które i tak przymokły.
Gorąco.
Wśród śmiałków były doświadczone morsy oraz osoby dopiero zaczynające swoją przygodę z zimnymi kąpielami.
Pierwsza kąpiel jeszcze nie było aż tak zimno, więc to był chyba moje najodważniejsze wejście.
Kąpiącym się w jeziorze przyglądali się ubrani bardzo ciepło ełczanie. Być może oni za rok dołączą do nietypowej kąpieli, chociaż na razie przyciągnęła ich ciekawość.
Popatrzeć, jak to w ogóle jest, nie? Może czasem też się zdecyduje na kąpiel.
Czasami miałabym też chęć się wykąpać, ale brak mi odwagi.
Organizatorzy zapowiadają kolejną taką akcję za rok.